Audyt produkcji jest skierowany do wszystkich, którzy chcą czerpać wiedzę o procesie produkcyjnym w ich firmie. O procesie produkcyjnym w postaci rezultatów, jakie ten proces dostarcza, przyczyn, jakie wpływają na te rezultaty i czynników, które zaburzają proces produkcyjny. Przeprowadzając audyt produkcyjny, skupiamy się na identyfikowaniu marnotrawstw w organizacji, skupiamy się na identyfikowaniu wąskich gardeł, ale też na identyfikowaniu niewykorzystanego potencjału, który możesz wykorzystać, aby Twoja firma lepiej działała. Rezultatem audytu produkcji jest raport, w którym opisujemy nie tylko wszystkie dysfunkcje, które zidentyfikowaliśmy, marnotrawstwa i sposoby radzenia sobie z nimi, wąskie gardła i sposoby radzenia sobie z nimi, ale także identyfikujemy wszystkie czynniki mające wpływ na proces produkcji i zaburzające ten proces produkcji. A czasami ten proces produkcji zaburzany jest przez logistykę wewnętrzną, przez magazynowanie, czasami zaburzony jest przez proces planowania, przez proces zakupu, przez proces sprzedaży. Tych czynników, które wpływają na proces produkcji, może być bardzo wiele, a wiedza o tym, jakie są te czynniki i co ty możesz zrobić, aby ograniczyć ich negatywny wpływ, albo co ty możesz zrobić, aby one zaczęły w pozytywny sposób wpływać na proces produkcji, jest bardzo ważna i potrzebna każdemu menadżerowi, który chce usprawniać ten proces. Jeśli czujesz, że w Twoim procesie produkcji tkwi niewykorzystany potencjał, bądź czujesz, że chciałbyś zrobić zmianę, ale nie wiesz, jak ją ułożyć na harmonogramie, to zrób audyt produkcji, zrób go z nami, bo mamy bardzo duże doświadczenie w tym zakresie. Robiliśmy to wielokrotnie i wynik, który zaprezentowaliśmy naszym klientom, zazwyczaj był z jednej strony dla nich pewnym zaskoczeniem, a z drugiej strony oczywistością. Ale upewniał on menadżerów w tym, że zmiana, którą wykreują, doprowadzi ich do rezultatu, który chcą osiągnąć. Dlatego zapraszam Cię do tego, abyś skorzystał z naszej usługi audytu produkcyjnego. Zadaj nam każde pytanie, na które poszukujesz odpowiedzi, postaramy się na nie znaleźć odpowiedź.